Z nami jesteście. Będzie bajka o trzech świnkach, zwanych także prosiętami. Oto one w pełnej krasie. W głowie tylko im zabawa.
My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My się wilka nie boimy, bo się w domkach swych schronimy. Niech więc smyka wilk do lasu i nie traci tutaj czasu.
O przyszłości nie chcą myśleć, a to przecież ważna sprawa.
Ciągłe figle, ciągłe psoty. Tak od rana do wieczora. A ja mówię, czas dorosnąć, bo to już najwyższa pora. Gdzie będziecie, świnki, mieszkać? Czy już domy swoje macie? Kiedy wreszcie, drogie świnki, o swą przyszłość już zadbacie? Już jesteście całkiem duże. Mieszkać same? Więc możecie. Idźcie w świat i znajdźcie miejsce, gdzie swe domki zbudujecie.
Ale mamo, czy musimy? Mi się nie chce nic budować. Ja się wolę w tym chlewiku, droga mamo, jeszcze chować.
O nie, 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 nie! Mowy nie ma! Tu jest ciasno! Wszystkie się nie pomieścimy! Idźcie w świat!
Trudno, chodźmy, coś po drodze razem wymyślimy.
My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My jesteśmy świnki trzy, świnki trzy, świnki trzy, a tam w lesie wilk jest zły, wilk jest bardzo zły. My się wilka nie boimy, bo się w domkach swych schronimy. Niech więc smyka wilk do lasu i nie traci tutaj czasu.
Poszły świnki miejsca szukać. Pierwsza szybko się zmęczyła.
Już nie mogę. Tu zostaję.
Pozostałym oświadczyła.
Nogi bolą mnie ogromnie. Nie chce mi się już wędrować. Patrzcie, tu jest pełno słomy, z której domek mogę zbudować. Szybko pójdzie, mało pracy. Dom ze słomy to wygoda. Raz, dwa, trzy sobie z tym poradzę. Zwłaszcza, że taka piękna pogoda!
I faktycznie bardzo szybko świnka dom swój zbudowała. Tylko go skończyła, to do środka się schowała. A dwie świnki poszły dalej i się wkoło rozglądały. One także dobre miejsce na swój dom odnaleźć chciały. I tak doszły aż do lasu.
Popatrz, jakie piękne drzewa. Czy słyszysz, jak na ich gałęziach ptaszek trele swoje śpiewa? Tutaj będzie moje miejsce. Tutaj dom swój wybuduję. Tu, mój drogi bracie, ja się bardzo dobrze czuję. Dom postawię? Z desek całych. Pracy przy tym nie ma dużo. To jest dla mnie dobre rozwiązanie, bo mnie takie prace nużą. Kilka gwoździ, desek trochę, do wieczora dom postawię. Potem resztę tego życia spędzę tutaj na zabawę.
Znajdę słomiany starczy mi, bo są przecież ciepłe dni. Ciężko nie pracuję, czasu nie marnuję, bawię się i śpiewam i wesoło miewam. Ciężko nie pracuję, czasu nie marnuję, bawię się i śpiewam i wesoło miewam.
Wzięła świnka się do pracy. Wychodziło to niedbale, ale muszę wam powiedzieć, nie przejęła się tym wcale. Dwie godzinki to zajęło.
Potem dwie godzinki to zajęło, domek świnka postawiła. Potem w domku swym zasnęła, bo zmęczona bardzo była. A tymczasem świnka trzecia dalej sama wędrowała i swojego na tej ziemi miejsca sobie wciąż szukała, aż dotarła na skraj lasu.
Tutaj domek wybuduję.
Świnka tak postanowiła.
Kupię cegły i dachówkę. Jeszcze cement i zaprawa. Wszystko musi być porządne. To jest dla mnie ważna sprawa. Dom solidny, mocny zrobię, żeby mieszkać w nim przez lata. Nie ze słomy i nie z drewna, tak jak u mojego brata. Dużo siły włożyć muszę, lenić się nie mogę wcale. Tu od rana do wieczora praca musi iść wytrwale.
Pracowała świnka dzielnie, dni i noce bez wytchnienia.
Żeby mieć wygodne spanko, tu patyki, drewno mam, do wieczora skończę sam. Ciężko mi pracuje, czasu nie marnuję, bawię się w zabawie, lepiej żyć ciekawie. Ciężko mi pracuje, czasu nie marnuję, bawię się w zabawie, lepiej żyć ciekawie.
Bardzo przy tym się starała, nic nie było od niechcenia. Postawiła dom porządny, bardzo przy tym się zmęczyła, ale efekt był wspaniały, więc się świnka nim cieszyła. Teraz sprawdźmy, co tam słychać u znajomej świnki naszej, która domek ma ze słomy, wszystkie ściany oraz daszek. Ale co to? Co się dzieje? Patrzcie, patrzcie! Wilk się skrada. Dmucha w domek? I w tą czynność całe siły swoje wkłada. Dom zniszczony. Biegnij, świnko, biegnij szybko, czas ucieka. Wilk jest głodny, wilk jest groźny.
I pobiegła mała świnka w stronę domku drewnianego. I pukała, i stukała mocno do drzwi brata swego.
Puść mnie, wpuść mnie! Wilk nadchodzi! Cały domek mój zniszczony! Katastrofa budowlana! Jeszcze nieubezpieczony!
Coś takiego! Chodź szybciutko, mój mocniejszy z desek
Obie świnki się ukryły, bo się wilka bardzo bały. Zaraz potem wilk nadleciał. Dom obejrzał dookoła.
Wyjdźcie, świnki, wyjdźcie stąd!
Głośno wilk do świnek woła, ale świnki wyjść nie chciały, więc wilk znowu w domek dmucha.
Odejdź! Przestań! Idź stąd, wilku!
Ale wilk wcale nie słucha. Domek runął, świnki w nogi biegną prędko na strzechę. Już, już widać piękny domek, w którym mieszka trzecia świnka. Są, dobiegły, drzwi zamknęły, wreszcie razem jest rodzinka. Wilk pod lasem się zatrzyma. W okna patrzy i zagląda.
Domek z cegieł, mocny, trwały. Jeszcze nic nie jest stracone. Może jeszcze dziś wieczorem świnki trzy będą zjedzone.
Nabrał wilk powietrza w płuca. Dmuchnął silnie z całej mocy. Świnki trzęsą się ze strachu i wołają w głos.
Pomocy! Bez obawy, spokój, cisza. W moim domku jest bezpiecznie. On nie runie, choćby nawet wilk dmuchał i dmuchał w wietrze.
Wilk próbował jeszcze długo zburzyć domku, lecz nie zdołał. Bardzo był zdenerwowany i do świnek tak zawołał.
Nie. Suszarkę proszę.
Idę sobie, nie dam rady. Choć to wstyd dla mnie niemały, że mnie takie małe świnki swoim sprytem pokonały.
Usiądź, bo dzieci nie widzą z przodu.
Kto to widział, żeby świnka taki domek postawiła? Ale przyznam, że podziwiam. Pracowita bardzo była.
Usiądź, Kuba, bo dzieci z tyłu nie widzą. I wilk odszedł. Już nie wrócił. Świnki razem zamieszkały w murowanym, trwałym domku. Wilka już się bać przestały. Powiem jeszcze wam w sekrecie, że dwie świnki się zmieniły. Razem z bratem budowlaną firmę swoją założyły. W okolicy najsolidniej właśnie one budowały. Terminów wolnych wcale na dwa lata już nie miały.
Posłuchajcie, dzieci drogie. Być leniwym nie popłaca.
Jak coś robisz, rób dokładnie.
Wszyscy będą cię podziwiać. I nie jeden grosik wpadnie.
I nie jeden grosik wpadnie. Brawo!
Trzy małe świnki wzięli bogatki bratki brat. Wzięli wodę oraz witaminki, potem wyruszyli w wielki świat. Choć tam gdzieś jest trudno, wcale prawdy mogą myśli sam. Choć to niebezpiecznie, czasem grozi, każdy lata nocy robi ścian. I dlatego, i dlatego, i dlatego dla
Brawo!
Tylko mała i dla młodych na kolano tak
Wieczorem buty, piżamki, piłka.
Wieczorem buty, piżamki, Bardzo głodny, a za piłkę mogę pić kilka.